Dzień dobry, dzień dobry. Święta już zawitały, jak widać, bo kawa jest świąteczna.
Halo, cześć. Też mam kawę.
Michał też ma kawę. Witamy Was w kolejnym odcinku z cyklu. No, kiedyś nazwalibyśmy to rowerowymi rozmowami, ale te odcinki ewoluowały.
Może sklepowe rozmowy.
Teraz to są sklepowe rozmowy, czyli odcinek na styku.
Dobre rowery po godzinach. O!
Dobre rowery po godzinach. Odcinek na styku kanału Dobre Rowery i sklepu Dobre Rowery. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać, panie Michale, z naszymi widzami?
Dzisiaj będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie na drodze, o lampkach sygnalizacyjnych, o tym, żeby nie jeździć na pełnej mocy, na długich światłach po mieście i o zdrowym rozsądku.
Dokładnie, więc porozmawiamy dzisiaj troszeczkę o lampkach. Pokażemy Wam trochę lampek Gianta, przy okazji poruszymy bardzo ważny temat związany z właściwym użytkowaniem lampek, tak żeby nie robić innym krzywdy. Tak, właśnie tak. A teraz powiedz mi, co tam przygotowałeś ciekawego dla nas, panie kolego, jeśli chodzi o te lampki.
Mamy parę nowości, czyli mm, dwa modele od y, Gianta. O, czekaj, tu mi brakuje zestawu do nich.
Hmm.
Gdzie jest zestaw?
Gdzie jest zestaw?
Mniejsza o zestaw. Są też w zestawie, takie jak tutaj, tylko w zestawie.
Przód z tyłem.
Tak jest.
Tak.
Setki, dwusetki. Na miasto w zupełności moim zdaniem wystarczają. Yy, ładowane U S B, setka, dwusetka to oczywiście yy, chodzi nam tutaj o moc świecenia.
Tak.
Yy, albo z pojedynczą diodą, albo z podwójną diodą. Mega fajne, mocne lampki sygnalizacyjne.
Lampki trochę dla minimalisty, nie są za duże, to, to trzeba przyznać, natomiast są bardzo mocne, bo jak nazwa sama wskazuje, T L sto to jest po prostu sto lumenów.
Patrz pan, jak świeci. Patrz pan. Ja ci tu pokorzę.
Świeci mocno. Są różne tryby oczywiście.
Ciach. Taki tryb. Właściwie mają takie różne tryby, zobacz.
Tak. No są to po prostu bardzo, bardzo mocne lampki w trochę tańszej cenie niż N O G.
Takie...
Znany Wam pewnie. W ogóle z Giantem to jest tak, że te akcesoria często się pojawiają i często są w, przyciągają ceną. Nie da się ukryć, że są zwykle dość dobrze wycenione.
Tak. Z Noga też mamy kilka propozycji, to są plusy, które już znacie, które Jan testował.
Ale zacznijmy jeszcze, jeszcze po kolei powiedzmy o tych lampeczkach Gianta, czyli Recon T L sto, cena osiemdziesiąt osiem złotych.
Tak jest, zestaw sto sześćdziesiąt siedem, później te dwudiodowe i o dwukrotnie większej mocy to jest sto trzydzieści jeden, sto pięćdziesiąt cztery. Z Noga ja jeszcze chciałem tylko Wam powiedzieć, że mm, tutaj są lampki, które wybrałem nie bez powodu, bo część z Was pyta o odblask na przykład przy rowerze do miasta. A więc w Nogu mamy to i to, czyli Świecenie plus odblaskowa ramka dookoła. I to jest temat, który załatwia Wam sprawę. Nie musimy yy, przykręcać tam jakichś wsiowych odblasków, które niestety ani nie są dobrej jakości, ani nie, nie wyglądają zbyt ładnie.
No i...
Wiem, że się teraz poleje fala hejtu, że bezpieczeństwo najważniejsze i w ogóle, ale można to zrobić w estetyczny sposób.
Ale da się zrobić też dokładnie.
Jak ktoś jest takim estetą i, i chce mieć fajny, schludny rower, to da się to fajnie załatwić.
Może być bezpiecznie i da się to załatwić. Co jeszcze możemy powiedzieć w ogóle o tych lampkach, to możemy którąś wyjąć i pokazać Wam, jak świeci na zewnątrz, tak zwanym. Ponieważ są to lampki, jak sama nazwa wskazuje, pozycyjne, sygnałowe, ale też w sytuacji krytycznej, nazwijmy, awaryjnej, czyli takiej, w której dorwie Was po prostu noc gdzieś na mieście, to z taką lampką też spokojnie wrócicie do domu, jak się zrobi naprawdę ciemno. To nie jest lampka do treningu jazdy na szosie pięćdziesiąt na godzinę albo jazdy po lesie, ale to jest lampka, która Wam spokojnie drogę no, rozświetli po zmroku i zaraz to pokażemy i sprawdzimy.
Dokładnie. Ja jeszcze mam jeden temat, który chciałem poruszyć. To są lampy dla wszystkich posiadaczy Roamów, Giantów z nowszych kolekcji. Tam jest wycięcie w siodle pod akcesoria, które nazywają się Uniclip u nich. I to są takie fajne lampeczki, które możemy fajnie wkomponować w siodło Gianta.
Unikli.
Możemy Wam to też pokazać. Często e, gdzieś to widujecie na stronie Gianta, pytaliście o to, więc, więc zamówiliśmy sobie takie coś na sklep.
Posiadacze, e, posiadacze Giantów Roam mogą teraz się poczuć, poczuć podekscytowanie.
Na przykład. Na przykład.
No chwilę mu to zajęło, ale zaczął ogarniać.
Tak. Yy, każdy facet nie pieprzy się z żadnymi instrukcjami, niczym, od razu przechodzi do montażu.
No i nie pyta o drogę nigdy.
Dokładnie. Yy, do całego zestawu macie coś takiego. Taki adapter trzeba sobie dokręcić tutaj za pomocą tej śruby i dopiero w tą konstrukcję wpinamy samą lampę. I wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i estetycznie i schludnie.
I taka lampka mocowana pod siodełkiem ma jedną dużą zaletę i jedną dużą wadę. Jedna duża zaleta jest taka, że jak macie ją w tym miejscu, to na przykład jak sobie przypinacie w mieście do sztycy jakieś na przykład blokady zapięcia roweru, to nie kolidują i to miejsce jest trudniej ubrudzić niż miejsce nad samym kołem. Ale z drugiej strony, jakbyście chcieli mieć torebkę podsiodłową, to jest ryzyko, że... Chociaż no w sumie nie ma ryzyka, bo torebka podsiodłowa jest tutaj troszeczkę niżej, ale też, ale trzeba jednak uważać, żeby coś tam nie wjechało.
Tak. Ale wiesz jeszcze, jaka jest jedna mega zaleta tego rozwiązania?
Jaka?
Często jak ludzie montują sobie bagażniki do tych rowerów, to zostają skazani tylko i wyłącznie na te duże lampy, które się montuje na końcu bagażnika, tak?
No bagażnik, tak.
A tutaj możemy sobie zainstalować lampę pod siodło, bagażnik tutaj, na bagażniku już nie mamy nic yy, i lampa jest cały czas widoczna, bo jeżeli mamy lampę na sztyce plus ten cały bagażnik, to nie zawsze to widać dokładnie.
No jej nie widać, zwłaszcza jak coś na nim jeszcze położycie. Dokładnie. No ale też trzeba to oczywiście, ponieważ jesteśmy bardzo uczciwi i przyznajemy różne takie rzeczy, to trzeba też zaznaczyć, że tego typu yy, siodełka z lampkami produkują też inne firmy.
Tak jest.
Są, możecie czasami, nie musicie kupować Gianta Roam z lampką pod y, Gianta Roam, możecie kupić siodełko z dedykowanym systemem.
Selle Royal miał swego czasu takie coś.
Selle Royal miał, Fizik miał, wiele firm miało.
No.
Niektóre droższe, inne tańsze, jedne lepsze, drugie gorsze, ale pokazujemy, jak jest.
Dokładnie tak. Wow.
Więc Michał rozprasza mrok.
Czyli pokazujemy, jak to świeci. Dwusetka jest na pełnym ogniu teraz?
Tak.
No to wyłącz tą czerwoną.
Tak zrobię.
No świetnie, ale, ale jasno świeci, patrzcie. Dobra, teraz przycisk świecisz przed siebie. Już to nie jest pełna ciemność, niestety pełna ciemność, tylko wam nie możemy pokazać.
Może tak pod koło zróbmy.
Ale jak sobie zobaczycie, to oświetlenie do przodu jest dość zauważalne. Poświeć mi na trawę, panie kolego.
Tu wszędzie jest kurcze oświetlenie i...
No niestety mamy zbyt jasną okolicę, żeby wam to pokazać dokładnie.
Ale czerwona jest petardą.
Ale lampy są naprawdę bardzo mocne. Jeszcze zrobimy teraz próbę z odległości. Jak widzicie, Michał właśnie startuje samolot, ale lampki są naprawdę bardzo dobrze widoczne z dużej odległości. No jak na sto lumenów, no to można by się już takiego wyniku spodziewać, co by tu nie mówić. No to i na koniec, ponieważ powiedzieliśmy, że będzie też aspekt edukacyjny. Pamiętajcie, jakichkolwiek lampek byście nie używali, starajcie się dostosowywać moc świecenia do warunków. Ja wiem, że pewnie nie jeden zwolennik bezpieczeństwa za wszelką cenę powie, że on zawsze jeździ z pełną mocą, bo najważniejsze, żeby był widoczny, ale naprawdę jak jest dobra lampka, jest dobrze założona, czyli nie jest zasłonięta żadną torebką na kierownicę, żadną sakwą ani czymś takim, to jeżeli jest dobra, jasna dioda L E D, to naprawdę w nowoczesnych lampkach można jeździć na pięćdziesiąt procent mocy, na tego typu zakresach, a nie trzeba ładować komuś po oczach pełną mocą.
Tak.
To szczególnie jest ważne w przypadku lampek nie takich pozycyjnych, ale takich normalnych, które mają dwieście trzysta lumenów. Jeżeli one są źle ustawione na kierownicy, czyli świecą w niebo albo prosto, to jak jeździcie na pełnej mocy wtedy, kiedy jej nie potrzeba, to po prostu wszystkich wkurzacie i to jest niebezpieczne wręcz.
Dokładnie. Moim zdaniem powinny być za to mandaty.
Powinny być. Drugą rzeczą jest też to, że pamiętajcie, jeżeli chodzi o lampki czołowe, bo to też jest ważny temat. Po pierwsze, lampka czołowa w ogóle zgodnie z naszymi przepisami nie dokładnie nie załatwia sprawy, ponieważ oświetlenie roweru, jak sama nazwa wskazuje, musi być zgodnie z przepisami zainstalowane na rowerze, więc lampka czołowa jest fajna.
Nie załatwię tematu oświetlenia.
Jak sobie zjeżdżacie na przykład z drogi i chcecie sobie doświetlić drogę do domu, to jest super pomysłem. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli jeździcie na rowerze z czołówką, to musicie mieć jeszcze jakąś lampkę na kierownicy, choćby i pozycyjną. A po drugie, czołówka to już jest w ogóle skrajny oślepiacz, jak jest źle ustawiona, bo jest wysoko i ładuje kierowcom po oczach po prostu na maksa. Więc starajcie się nie używać czołówek na głównych drogach, tam gdzie naprawdę no po prostu nie ma to sensu, jest to niebezpieczne.
Dokładnie. Czołówki do lasu.
Czołówki do, czołówki do czołgu. Dzięki za uwagę. Oczywiście wszystkie lampki Gianta znajdziecie w opisie, jeżeli Was interesują. My się widzimy przy okazji już kolejnych materiałów i testów i recenzji. Może bardziej test.
Elo, cześć.
Jesteśmy uczciwi, nie mówimy, że to jest test, to jest recenzja.
Przegląd.